W pracy z natrętnymi myślami, szczególnie z grupą takich myśli, które straszą cię o tym, że coś ma miejsce, a ty tak naprawdę wiesz, że to jest niemożliwe gdzieś tam na poziomie świadomym, natomiast na poziomie podświadomym ta myśl cały czas cię straszy. Ona może cię straszyć, dajmy na to, tym, że tak, twoje życie nie ma sensu, że mógłbyś zrobić komuś coś bliskiego, że to zachorujesz na jakąś chorobę w ogóle i tak dalej. I teraz tak, najczęstszą taką strategią, taką intuicyjną, którą mamy, jest taka chęć zapewniania, że to nieprawda, że tak nie, że to nie będzie miało miejsca w ogóle i tak dalej. Natomiast jakie jest tutaj niebezpieczeństwo? Niebezpieczeństwo jest takie, że im bardziej zapewniasz, tym wchodzisz w schemat pewnego rodzaju zapewnienia myślowy i pewnego rodzaju dialog z tą myślą, co mózg odbiera na poziomie tego, w jaki sposób on funkcjonuje, jako pewnego rodzaju schemat, który chciałby powielać, tak? Czyli rzeczywiście mózg obiektywnie nie rozumie, że w jakiś sposób ta myśl dla ciebie jest nieracjonalna, niezasadna w ogóle i tak dalej. Mózg tylko widzi, w jaki sposób ty na nią reagujesz. Jeżeli częściej na nią reagujesz, tym częściej będzie ci ją podsuwał. Powiedzmy to na takim przykładzie, takim realnym z pracy z moim klientem, jak to wyglądało. Miałem w pracy, dajmy na to, pracowałem z Krzysztofem i Krzysztof miał grupę takich myśli o charakterze egzystencjalnym, czyli miał też taką myśl, która strasznie go prześladowała i ta myśl brzmiała: twoje życie, Krzysztof, nie ma sensu, tak? I ilekroć Krzysztofowi przychodziła taka myśl do głowy, no to Krzysztof mówił tak, no ale jak to nie ma sensu moje życie? Przecież tak, mam żonę, mam dwójkę dzieci, mam pasje swoje, mam pracę w ogóle i tak dalej, no moje życie ma sensu, nie? I sobie siedział dalej, dalej coś robił, no ale ta myśl wracała, przychodziła znowu i mówiła, no dobrze, tak Szymon, wymieniłeś wszystkie te rzeczy, ale twoje życie nadal nie ma sensu. I on znowu tłumaczył tej myśli, tłumaczył to tej myśli, to dobre stwierdzenie, że jego życie jednak ma sens, nie? I po tygodniu takiej pracy z tą myślą stwierdził, kurczę, im więcej tłumaczę tej myśli, że moje życie ma sens, tym ta myśl potrzebuje więcej zapewnień, tak? I rzeczywiście tak jest. I w końcu wpadł na to sam, na ten sam trop rzeczywiście i powiedział sobie, no nie, tak nie może być, nie mogę, powiedzmy, dyskutować z tą myślą. I teraz i przyjął nową strategię. I teraz, kiedy przychodziła do niego ta myśl, która mówiła, Krzysztof, twoje życie nie ma sensu, to on sobie mówił, okej, i robił coś dalej, nie? I znowu przychodziła myśl, Krzysztof, twoje życie nie ma sensu. On mówił, okej, i pracował dalej. To znaczy, czego nie robił, nie podejmował już tej dyskusji. Więc jaki jest tego wniosek? Im bardziej będziesz starał się zapewnić swoją myśl, że czegoś nie zrobisz, że twoje życie jednak ma sens, że nie zachorujesz na jakąś chorobę w ogóle i tak dalej, To tym bardziej twój mózg będzie wysyłał ci więcej tych myśli i im więcej będziesz tych zapewnień robił, tym on więcej tych zapewnień będzie potrzebował. Więc tutaj najzwyczajniej w świecie trzeba po prostu nie podejmować dialogu, nie dyskutować z tą myślą i zostawić ją taką, jaką ona jest. Czyli jeżeli ta myśl mówi ci, twoje życie nie ma sensu, mówisz ok, zachorujesz na taką chorobę, ok, zobaczymy. Zrobisz coś komuś, to tylko głupia myśl, nie? I nie dyskutujesz z tym dalej. Więc jeszcze raz, nie zapewniaj myśli, że jest inaczej, bo to zapewnianie to jest nic innego jak dialog, a dialog odbierany jest przez umysł jako fakt tego, że podejmujesz pewnego rodzaju działanie i to działanie pewne w systemowym rozumieniu mózgu będzie mózg odbierał jako fakt tego, że będzie ci tego dawał więcej.